Niewiele osób wie, że praca w kamieniołomach nie jest taka, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Gdy zachodzi słońce, a pracownicy udają się na spoczynek, kiedy bramy kamieniołomów zostają zamknięte, a w powietrzu słychać przeszywającą ciszę, wtedy możesz odkryć ich tajemnicę. Musisz tylko wiedzieć, gdzie jej szukać. Witaj w nieznanym życiu kamieniołomów. To wozidło przewozi dwadzieścia pięć ton doskonale przerobionych skał i kruszyw. Z tego samego materiału zrobiony jest asfalt, po którym się porusza, a także wiele kilometrów autostrad. Do ich budowy potrzeba setek załadowanych wozideł takich jak to. Ta jedna droga ciągnie się przez tysiące kilometrów. Podobnych do niej są miliony. Jak udaje się tego dokonać? Oto sekret transportu. Kruszarka. Zawsze głodna. Nigdy nie najedzona. Odpowiednio zasilana kruszarka jest kluczem do wysokiej produkcji i niskich kosztów. Natomiast przeładowana marnuje czas, pieniądze i paliwo. Nieodpowiednio zasilona kruszarka dosłownie zjada produkcję i zyski. Im więcej włożysz do środka kamieni, tym więcej pieniędzy zarobisz. Można więc przypuszczać, że im większe wozidło, tym większy zysk. Ale życie rzadko jest takie proste. Na nierównych drogach zwinność i mobilność mogą liczyć się bardziej niż brutalna siła i prędkość. Jeśli chcemy poznać liczbę i charakter potrzebnych nam maszyn, musimy zacząć od przyjrzenia się drodze, z której będą korzystać. Czasami droga odstrzelonego surowca skalnego od ściany skalnej do kosza zasypowego kruszarki jest gładka i stabilna. Zdarza się, że droga transportowa ma czystą, gładką nawierzchnię o odpowiednich spadkach i ma wystarczającą szerokość, aby nawet największe maszyny mogły się bezpiecznie mijać. Zapobiega się zapyleniu, odprowadza się wodę przy nadmiernych opadach, a wszelkie zanieczyszczenia udaje się szybko usunąć.
W takich idealnych warunkach wytrzymała konstrukcja oraz większa prędkość, zasięg i ładowność wozideł sztywnoramowych pozostawiają w tyle ich przegubowych kuzynów, a większe maszyny stają się coraz bardziej opłacalne z każdym dodatkowym przejechanym metrem. Ale co się dzieje, gdy warunki nie są idealne? Na większości dróg technologicznych króluje wozidło sztywnoramowe, ale na bardzo stromych zboczach, załóżmy powyżej dwunastu procent, materiał może się przesuwać, a prędkość zmniejszać. Wtedy to wozidło przegubowe sprawdza się najlepiej. Napęd na wszystkie koła i niezależnie zawieszone mosty napędowe sprawiają, że wozidło przegubowe jest doskonałe do manewrowania i jest oczywistym wyborem na nierównych lub gorzej utrzymanych drogach technologicznych. I chociaż wozidło przegubowe radzi sobie z trudnymi warunkami o wiele lepiej niż jej towarzysz o sztywnej ramie, źle utrzymana droga transportowa drastycznie zwiększa koszty, niezależnie od tego, jaką maszynę wybierzemy, ponieważ zalegający na drodze surowiec skalny, który spadł ze skrzyni wozidła i zmieniająca się nawierzchnia sprawiają, że każdy obrót koła to duże obciążenie. Jedno wozidło nie jest jednak problemem w dużym kamieniołomie. Celem jak zawsze jest przemieszczenie jak największej ilości materiału skalnego za jak najmniejsze pieniądze, a to wymaga od nas nieco szerszego myślenia. W przemieszczaniu mas skalnych rozmiar ma ogromne znaczenie. Wielkość wozideł musi być dopasowana do strefy rozładunku i wielkości kosza zasypowego. Większe ładowarki z większymi łyżkami szybciej wypełniają wozidła. Duże wozidła natomiast przewożą więcej i kosztują mniej, gdy odległości i potrzeby produkcyjne rosną. Więcej maszyn oznacza większą produkcję. Równie prawdziwe jest stwierdzenie przeciwne. Małe odległości to małe ładowności i małe maszyny. Większe maszyny wiążą się z wyższą ceną, a każde dodatkowe wozidło wymaga dodatkowego człowieka z odpowiednimi kwalifikacjami, tak żeby znaleźć się we właściwym miejscu we właściwym czasie. Co więcej, jedna maszyna może być lepsza od drugiej na drodze technologicznej lub przy ścianie, ale czy wady jednej z nich uzasadniają koszty drugiej? Czasami najlepszym narzędziem do pracy jest to, które mamy pod ręką. Równie niesamowite, co możemy zrobić, to wybrać odpowiednie opony. Każda opona wozidła musi wykonywać cztery czynności jednocześnie: amortyzować wstrząsy, utrzymywać ładunek, Trzymać się drogi i obracać się. W rzeczywistości doskonałe opony są tak ważne, że nawet najmniejszy spadek ciśnienia w oponach może drastycznie obniżyć wydajność wozidła. Wraz ze spadkiem ciśnienia, wzrostem oporów toczenia i wzrostem temperatury zużywamy coraz więcej paliwa, by utrzymać wydajność. Spada prędkość, wydłuża się czas jazdy i, co najgorsze, skraca się żywotność samej opony. Typowa opona może kosztować nawet dwadzieścia tysięcy dolarów lub więcej. Opona użytkowana przy optymalnym ciśnieniu może pracować do ośmiu tysięcy godzin. siedemdziesiąt procent ciśnienia optymalnego powoduje, że ta sama opona będzie pracowała krócej niż dwa i pół tysiąca godzin. Dla doświadczonych operatorów utrzymywanie optymalnego ciśnienia w oponach to dopiero początek. Transport to cykl, który się powtarza cały czas. Załaduj, transportuj, wyładuj, wróć. Załaduj, transportuj, wyładuj, wróć. Dobry operator potrafi zwiększyć wydajność na każdym etapie. Podczas załadunku należy jak najmniej manewrować, być cały czas widocznym i zatrzymać się w odpowiednim momencie i w odpowiednim miejscu. Podczas postoju dobry operator nie rusza kierownicą i nie włącza biegów. Jeśli ładowarka i wozidło są dobrze dopasowane, jedno powinno wypełnić drugie równomiernie i sprawnie w czterech do sześciu cyklach. Dzięki wykwalifikowanym operatorom czas pomiędzy załadowaniem ostatniego kamienia na pełne wozidło a rozpoczęciem kolejnego cyklu może być krótszy niż czterdzieści sekund. Na drodze wydajność wynika z powtarzalności. Utrzymując odpowiedni tryb mocy i stałą prędkość, operator zapewnia niskie zużycie paliwa i minimalną liczbę zmian biegów. Unika wycieków i minimalizuje obciążenie przekładni i amortyzatorów, które muszą radzić sobie z ładunkami, które ważą dziesiątki, a czasami setki ton. Prędkość powinna być zawsze zgodna z ograniczeniami. Zmiana biegów powinna być dostosowana do stopnia nachylenia, a hamowanie jak najbardziej optymalne.
Następnie, gdy już dojedziemy do kruszarki, ważne jest ograniczenie użycia biegu jałowego do minimum. W kamieniołomach nie da się uniknąć pracy na biegu jałowym. Silnik podczas załadunku lub rozładunku musi pracować. Dlatego zaleca się, aby silniki pracowały na biegu jałowym przez co najmniej pięć minut po włączeniu i przed wyłączeniem. Zbyt długa praca na tym biegu w równym stopniu zużywa paliwo i części oraz zmniejsza zyski. Jeśli czas pracy jest nieprawidłowy lub maszyny są źle dobrane, wozidła mogą stać bezczynnie przy ścianie, przy koszu zasypowym kruszarki lub, jeśli droga transportowa jest zbyt wąska, nawet na drodze pomiędzy nimi. Wyłączenie każdego silnika, który pracuje na biegu jałowym dłużej niż pięć minut lub zainstalowanie systemu automatycznego wyłączania silnika to zdecydowanie najprostszy sposób na niższe koszty i utrzymanie maszyn w ruchu. W ostatecznym rozrachunku transport daje dobre wyniki wtedy, gdy wszystkie jego elementy działają jak w zegarku. Wozidła muszą być dostosowane do dróg transportowych, ładowarek i odpowiadać potrzebom kruszarki. Sekretem pracy wozidła jest trzymanie się rytmu kamieniołomu. Wyrywamy kamień z ziemi, przenosimy go często wiele kilometrów i wkładamy do szczęk kruszarki. I co teraz? Co się z nim stanie? Gdzie trafi? Na tym polega sekret gospodarki magazynowej. Ale to już opowieść na inny dzień. Czytała Krystyna Czubówna.